Cześć Wam! Dzisiaj filmik z paletami, które u mnie były w miesiącu listopadzie, a teraz już jest grudzień, więc trzeba kolejne palety. Ale od razu Was przepraszam za mój wygląd, ewentualnie twarzy, ponieważ testuję ten podkład. To jest Revolution Pro, podkład C C, krem C C, podkład C C. Ale dobra, ale już bierzemy się za palety. W tym miesiącu były te palety i proszę makijaże.
Was przepraszam za jakość tych filmików, ale część z nich kręciłam wtedy, kiedy miałam problemy z lampą. I bierzemy się od największej. Natasha Denona. Tutaj poukładałam sobie troszeczkę inaczej te cienie, plus tutaj sobie trzy inne maty sobie, po prostu które miałam w paletce magnetycznej, włożyłam, no bo jak widzicie, tutaj mam praktycznie same błyski, ale powiem Wam, użyłam, no nie, oczywiście nie nagrywałam, bo tych makijaży by było od cholery ciut ciut, żeby Wam nie zanudzać, więc tylko chyba w dwóch makijażach, patrzcie, już teraz nie pamiętam, bo to już jakiś czas temu. W każdym razie powiem Wam tak, Te błyski i maty są rewelacyjne. To jest kwestia tylko tego, czy lubicie taką kolorystykę, czy nie. I powiem Wam, że mam wrażenie, że jakościowo ta duża paleta, tutaj te cienie są lepszej jakości niż cienie, które miałam w tej małej Nataszy Denonie. Nazwa coś z Love. W każdym razie tutaj mam wrażenie, jakby były one lepszej jakości. Są, są rewelacyjne. Powiem Wam tak. Ten tak średnio, ale te dwa i te trzy, ojeny, jak ja lubię. I ten mat też jest rewelka. No, na te nie patrzcie, bo to są z innej palet. A, ale z innej, innej palet. Boże, jak ja po polsku mówię dzisiaj. Ja pierdzielę. To są z innej palety. O ile dobrze przypominam sobie, chyba to są z Pierrene, ale nie pamiętam. W każdym razie jeszcze może za jakiś czas sobie tutaj też wstawię jakiś i tutaj przez to, że mam tutaj tematy, już dla mnie lepiej, bo tak to powiem Wam, używałam ją, ale sporadycznie, z tego względu, że właśnie były jakieś takie, mówię, same błyski, hmm, to tak nie za bardzo, jakoś mi się tak nie chce. A teraz, jak tutaj włożyłam tematy, no to już bardziej tak mi się chce. I poza tym, zobaczcie, sobie ułożyłam też kolorystycznie, jakoś tak inaczej. Tu mam tematy, tutaj mam błyski takie bardziej yy, chłodne, tutaj mam takie, o, chłodek, a piękny chłodek. Tu też jest piękny chłodek. Piękne, chłodne cienie. Hmm. Uwielbiam. W każdym razie tutaj wzięłam sobie takie bardziej ciepłe, chociaż to już pojęcie względne. O, jeden na drugi, tak. I wybrudziłam. No to teraz macie tutaj dwa zmieszane. <laughs> Ale o, muszę sobie chusteczkę przygotować. W każdym razie z tej palety jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. Momencik. Teraz następna. Od, biorę od największej do najmniejszej. Max and More. Mówiłam Wam, że chcę tutaj sprawdzić maty. No i e, takie maty, żebym ewentualnie miała ochotę je e, trzymać, to są te dwa plus ten. Ale wiecie co? Nie chce mi się. Autentycznie mam tyle tych cieni, gdzie takie kolory też mam w nich, że to jest bez sensu. Ja po prostu e, do wywalenia. To znaczy inaczej. E, ona pójdzie nie tyle do wywalenia, co ja dam znowu koleżance, która ma, która ma córeczki. E, dziewczynki po prostu będą się tą paletką bawiły. Ona mówiła, że im wydrukuje po prostu jak Jakieś oczy i niech sobie dziewczyny na tych kartkach tym maziają, niech wykończą. I nie tylko tą paletę, ale jakieś inne, które po prostu są już za stare. Prawdopodobnie właśnie też do niej pójdą i dziewczynki będą się tym bawiły. Więc no, pójdzie to na swego rodzaju zmarnowanie, ale też nie pójdzie po prostu prosto do śmietnika, bo ta paleta, te błyski, jeszcze próbowałam, ale to jest porażka, porażka dosłownie. Teraz tak, chciałam sprawdzić tą paletkę Sleeka, bo ona jest bardzo stara. Czy jest wszystko w porządku? Tutaj pacynkę trzymam, bo ona jest dobra właśnie do tych cieni. Przetestowałam praktycznie tutaj te cztery, tutaj te, te jaśniejsze też. Tutaj, no jak widzicie, tutaj jest tylko <laughs> jeden yy, mat, taki czysty mat, bo reszta to są błyski. Jakość, mimo tego, że ta paletka jest bardzo stara, jest cały czas dobra. Więc ja jej nie wywalam, ja ją będę dalej używać. Zwłaszcza, że ja lubię, lubię tutaj i nawet to, które jest takie, takie brudne złoto, te też lubię. Autentycznie lubię. Także będę ją używała i się cieszę, że w tym miesiącu ją trochę poużywałam. To był dobry pomysł według mnie. Teraz tak, Pastel Tropics. Dobrze, Tropics. Otwórz się. Miałam ją używać w razie, gdyby mi się chciało kolorów czy coś w tym stylu, ale powiem szczerze, przez tego Sleeka to mi się jakoś tak tych kolorów nie chciało. Coś tam użyłam, ale niewiele, bo mam bardziej ochotę na takie błyski już właśnie. Im jest zimniej, tym ja lubię chłodniejsze kolory. Idę w chłodny fiolet, w srebra, takie przybrudzone srebra, ewentualnie właśnie takie złota, ale złota takie mm, brudne. O, takie właśnie jak w tym Sleeku miałam. Także niewiele był, była używana, ale ja ją bardzo lubię, także. No i jeszcze Miss Sporty. Tutaj wziąłam sobie, żeby mieć akcenciki, ewentualnie w kącik. Nie zmieniła się jakość. Są fajne. Fajne są tutaj wewnętrzny kącik, żeby dać. Także z tych pięciu palet, które... O, tutaj z tych pięciu, do wywalenia, znaczy do wywalenia w tym sensie, że nie będzie u mnie w biurku, w toaletce, to idzie ta. Reszta u mnie zostaje. I teraz kolejne na ten miesiąc. I idąc moim rozumowaniem nowszym, czyli to, że używać chcę, a nie oszczędzać coś, co lubię, bo to jest głupota. Jak na pierwszy ogień idzie paletka Naked z Urban Decay, Naked trzy. Bardzo ją lubię. O, otwórz się. Mam ją od wielu, wielu lat. Ja wiem, wiele osób mówi o niej. Wezmę ten pędzelek. Mówi o niej, że ona jest taka nudna, no bo tonacją ona się niewiele różni od siebie i że często, że taki ten makijaż tak się zlewa.
Ale takie założenie było. W każdym razie ja tak uważam, że takie było założenie akurat tej paletki. Jedyne co, to tak Wam powiem szczerze, że ja bym tutaj dołożyła jeszcze jeden jakiś bardzo, bardzo jasny e, cień, bo zawsze sobie z jakiejś innej paletki daję jakiś cień, żeby po prostu mi się tutaj w kąciku błyszczało. E, bo tak bardzo lubię. Ona jest spokojna, tematy i błyski, no dużo ludzi mówi, że one są suche. Tutaj macie jeden mat, tutaj macie jeden błysk. Ten błysk jest taki spokojny, on nie jest jakiś, że jakoś się szaleje mocno. O, tutaj jest mat, tu jest błysk, ale ja je bardzo lubię. Lubię, o, od czegoś mam. Kurde, co ja dzisiaj taka? W każdym razie ja tą paletę bardzo lubię i dlatego sobie ją na ten miesiąc wyciągam. Poza tym powiem Wam, że właśnie w taki świąteczny czas ja ją bardzo lubię używać. Teraz kolejna sprawa. Tu mam paletkę z Rival Loves Me, którą Radek mi kupił na Litwie. Był test i powiem Wam, nie pamiętam, czy ja po nią sięgałam. Wiem, że tutaj mnie zawiodły, pamiętam tutaj o te, ten rządek i coś jeszcze, jakiś jeszcze cień, ale powiem Wam, że pozapominałam. Dosłownie zapomniałam. Wiem, że bardzo mi się podobały tutaj te jasne cienie, więc żeby mieć wewnętrzny kącik przy tej, no to sobie właśnie biorę tą paletkę. Przypomnę sobie, czy ja ją chcę, czy ja jej nie chcę. Zobaczymy. Wiem, że te niebieskości mnie zawiodły, także okej. Teraz następne. Tu biorę, to jest z Actiona, to ananasek, jak widzicie. Bardzo ją lubiłam, poza jednym cieniem, o tym jasnym. Ten jasny cień to było badziewie. Reszta jest fajna, a to to jest taka paskudna mąka, która nic kompletnie nie robi. I jest twarda jak nie wiem co. Taka skała. No ale dobra, w tamtej Rival Loves Me mam, jasne, więc tutaj, no i dlatego, że tutaj jest pomarańczowy. Gdyby mi się zachciało pomarańczowego, a w tamtych paletkach, no nie mam, tutaj też nie mam pomarańczowego, nie, tutaj też nie mam, więc właśnie dlatego, żeby mieć tu pomarańczowy, plus tak ogólnie ja lubię te cienie. No może za tym nie przepadam kolorystycznie, tak, ten jest badziewny, za tym kolorystycznie nie przepadam, ale resztę, reszta fajna, więc też chcę się nią pobawić. Gdyby mi się chciało jeszcze więcej koloru poza pomarańczowym, no to wybrałam sobie tą. To jest paletka z Revolution, tak. No, skóra lwa, taka. No i mam tutaj zielenie, gdyby mi się chciało świątecznie coś tam. Tutaj mam fajny też błysk, bo on jest naprawdę śliczny. Zobaczcie, o, tutaj ta zieleń.
Te błyski są no naprawdę fajne. Takie, takie jak lubię. O. Więc będę miała odrobinę koloru, ale teraz jedną paletę znowu wyciągnęłam na zasadzie, chcę się dowiedzieć, czy ją chcę mieć w toaletce, czy nie. Miss Lily z Lovely. Niby teoretycznie wiele osób ją, znaczy nie, wiele osób chwaliło tą paletkę, a ja nie wiem dlaczego. Jakoś no, no coś jest w tej paletce, że ja za nią nie przepadam. Ja tutaj nie mówię o w tej formie, bo to wygląda jak taka tania paletka i tak dalej. To akurat mi nie, nie przeszkadza. Niby tu są kolory, które powinnam lubić, bo ten jest ładny. Ten też tu jest ładny. Tu są dwa takie fioleciki fajne. Ten też jest fajny. No, no już ten jest naprawdę bardzo fajny kolorystycznie. No taki pode mnie. I tutaj też jest pode mnie ten kolor. A ja... No, no ten, no to jest śliczny. Aż wezmę też. I ja jakoś, no nie sięgam po tą paletę i nie rozumiem właśnie za bardzo, dlaczego muszę się zorientować, czy ja ją chcę, czy ja jej nie chcę. Ale wiecie co, ja mam jeszcze drugą z tej serii, starszą, Cupcake, czy coś w tym stylu i ta sama sytuacja jest. Też ona leży i jakoś po nią nie sięgam, nie wiem czemu. Więc w tym miesiącu będzie ta, może w przyszłym albo za dwa miesiące wezmę tą drugą z Lovely. Teraz tą przetestuję, czy ja ją chcę, czy ja komuś ją oddam. No bo... No niby ładna, ale coś, coś mi przeszkadza i nie, nie korzystam z niej. Więc teraz się przekonamy, czyli mam znowu pięć palet. Z czego, e, powiem Wam tak, e, wiadomo, będę testowała jeszcze jakieś tam inne paletki w międzyczasie, plus pewnie na czas świąteczny może się zdarzyć, że coś innego będę używała, że nie tylko te. Ogólnie, no nie, nie mam zamiaru tylko używać tych, no bo... No. Ale w każdym razie jedna idzie do wywalenia z tych poprzednich. Tu mam następne i powiem Wam, podoba mi się ta seria. Ja odkurzam stare paletki, bo... No dobra, tą używam. Tą sporadycznie też używałam. Ale te dwie... No dobra, tą od czasu do czasu wyciągnę na jakąś imprezę, żeby się pomalować. I nie wiem po co, zepsuje mi się, a ja uży... No zobaczcie, ja ją mam kilka lat. Mam kilka dobrych lat. I ona wygląda, jakby była niewiele używana. Nie wiem, dlaczego tak oszczędzam, więc idąc z myślą, że zaczynam używać też i droższych rzeczy, które oszczędzam, nie wiem po co. Więc wtedy i tą, no i no tą też chcę się przekonać, czy ja będę ją używała, czy może dalej pójdzie w świat. Ale raczej zostanie u mnie, bo, bo ja lubię te jasne. No pamiętam, że mi się, i ten mi się podobał bardzo.
No tutaj taki niepozorny, ale podoba mi się. Okej, dobra. No to... O, jest. On... Tutaj niewiele jest go, ale on jest fajny. Fajny fiolecik, a taki poblask jakiegoś takiego y, niebieskiego shiftu. Aż wezmę jeszcze raz Wam pokażę. Fiolecik, brąz, coś... O, widzicie? Taki delikatny, ale ojejku, on jest fajny. Ten pamiętam, że mi się bardzo podobał. No, także teraz będą następne makijaże na grudzień tymi paletami. I myślę, że w styczniu, ale nie wiem dokładnie, czy na początku, czy tak dalej, po prostu w każdym razie w styczniu zrobimy już taki zbiorczy filmik, gdzie pokażę wszystkie już palety, które ewentualnie odłożyłam i mają pójść dalej w świat. Po prostu nie chcę ich zbyt długo trzymać, bo może ktoś się... Bo tam jest część paletek, które odłożyłam, które są nowe, nie, znaczy nowe, nie, nie nowe, jako tak nowe, tylko niewiele używane, o tak powiem, więc mogłyby kogoś innego cieszyć. A później znowu pewnie będę robiła jakąś taką właśnie rotację i pewnie następne, następne będą. Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku. O ile go obejrzeliście do końca. I dajcie słupka. <laughs> Pa, pa. Już by było mi głupio, gdybym nie powiedziała tego. I dajcie słupka. <laughs>